Skoro jesteśmy na tej dyżurce, czy co to jest, jak jest tam pełno kamer, chcę się zorientować, co się dzieje na poszczególnych...
Musi, musi...
Co, co się robi w tej fabryce?
O, dobra.
No, widzicie, jak już wspomniałem wcześniej, kadzie. W nich są najróżniejsze substancje, one są mieszane ze sobą. I tak naprawdę nie do końca wiecie, co powstaje, ale widzicie, że na przykład część efektów tej produkcji jest płynna, jest nalewana do jakichś słoików czy, czy butelek.
Bimber robię.
Osobno są produkowane jakieś opakowania. Widzicie też, że są substancje suche, albo w proszkach i wtedy pakowane są w bibułki takie składane na cztery, albo w formie takich, jest kilku pracowników, którzy siedzi przy takich ręcznych prasach, wysypuje proszek, przeciska prasę i wyjmuje potem takie tabletki.
E, stop, mogę?
No.
KanuBan. Ty, my dostaliśmy informację od twoich y, psycholi, że to może być działanie Molocha. Tak?
My wiemy, że to jest działanie Molocha, więc...
Wiemy, że to jest działanie Molocha. Czyli na logikę zawsze się kończy magazynek. Czyli mu też się to coś musi kończyć. Jeżeli mu się to kończy, to musi gdzieś to napełniać. I teraz albo ma drugą maszynkę, która napełnia, albo bierze to skądś.
Albo zdycha jak osa, czy tam pszczoła.
I wtedy, i wtedy tego jest pięćset milionów.
No.
W zasadzie. Trzeba poszu- ja bym poszukał najpierw jakichś wywiertów, otworków, czy małych jakichś zaworków, które one wykorzystują.
W ogóle, proszę cię, bardzo dokładnie opisz, jakiej to były wielkości. Pięść, palec. Proszę cię. Yy...
Rudy mówi, że to jest te...
Jak połączenie strzykawki z nóżkami od pajączka. Czyli to jest przedmiot wielkości, no trochę większy niż pióro.
Aha, dobra. Palca. Okej.
Pióro z nóżkami.
Okej.
Fuj, fuj.
I takim szklanym odwłokiem w formie takiej probówki.
Fuj. No to mówiłem ci. To gdzieś musi się napełniać. Majku, rozejrzyj się po hali.
Ja? No to dobrze.
Tak. Ty się rozejrzyj po hali.
To się chodzę sobie tam po hali, widzę coś
Y
Mogę się założyć, że to jest fabryka Tornada.
szczególnego.
y I Rud Rudy, y jak on tam szuka,
Tak? Hmm?
ja idę do jakiegoś takiego bardziej gość, gościa, który wygląda na jakimś wyższym stanowisku niż zwykły murzyn, który napełnia. Widzę taką osobę,
No, kręci się tutaj kilku brygadzistów i krzyczy na roboli i ich pogania.
ale nie chodzi... Nie, no okej, dobra.
A jakiej karnacji są robole?
Najróżniejsze, raczej jasne. Bo tutaj jest, no w Apalacha
Okej.
Jesteś jedynym...
raczej ludzie są jasnoskórzy.
Jesteś jedynym żółtkiem.
Czuję się zdyskryminowany.
Jestem jedynym murzynem.
Też nie masz za łatwo.
No, trudno.
Gno, gnoju mam Springfielda i mam więcej budowy od ciebie.
Chuj. Dobra, y, ja idę...
A Bruce Lee, tak?
O, o Bruce Lee. <laughs> Jajko wielkanocne. Dobra, ja idę do brygadzisty.
No.
I... E, i, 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 i zaczynam rozmowę.
No okej, w jaki sposób?
<clears throat> Czekaj, muszę się skupić, czekaj. Który z was tutaj dowodzi? Który z was tutaj jest od ochrony? O.
No na bramie jest strażnik. A w ogóle, a w ogóle czego tu gościu chcesz?
Ale... Proszę...
Nie poznaję cię. Nie pracujesz chyba dla nas.
Bo my tutaj... Yy, znaczy się, ogólnie to tu nie pracuję, ale tutaj zostaliśmy wysłani do pewnego zadania. I potrzebuję osoby, która chodzi po hali i pilnuje.
Ale chodzi ci o e, kierownictwa brygady? Czy chodzi ci o strażnika?
Nie chodzi mi o tego przy bramie, nie chodzi mi o gościa, który siedzi za biurkiem i spisuje raporty, tylko chodzi mi o gościa, który chodzi między kadziami, między, yy, między gośćmi, między czymkolwiek i pilnuje wszystkiego. Znaczy się od środka jak gdyby. Nie? Że chodzi i pilnuje. Eh. Macie takiego... Wiecie.
No to tak wzrusza ramionami i pokazuje rzeczywiście na jakiegoś strażnika, który chodzi dookoła i sprawdza, czy, czy wszystko działa, czy, czy nic nie grozi eksplozją, patrzy pra- pracownikom na ręce, czy przypadkiem czegoś nie podkradają. Tak samo ubrany jak ten gościu przy bramie, przewieszona broń przez ramię.
Okej, okej, okej. No to taki, wiesz, taki luźny salut im i idę do tego gościa.
No jasne, właśnie, właśnie kiedy e, podchodzisz, to schylił się i sprawdza zapach substancji rozlanej na podłodze.
Czekaj, do nich się mówi, Rudy, teraz pytanie tak ten. Do nich się mówi witajcie? Czy Apalochow, Apalochowie używają się w trzeciej osobie? Do żołnierzy? Oni są one.
Znaczy no, nie rozmawiasz z rodziną królewską, czyli tak naprawdę jak będziesz mówił do tego człowieka jest bez znaczenia.
Kurde, bo boję się, że mi jajo strzeli.
Ale dobra, podchodzę.
Nie wygląda na szlachetnie urodzonego. Znaczy, tobie to i tak wisi, bo jesteś w Detroit i nie masz pojęcia, co tym Apalachi, Apalachitom odbiło.
<laughs> Dobra, podchodzę. Siema gościu.
No tak na siebie patrzy. Co ty tutaj robisz? Nie pracujesz tutaj.
Spostrzegawczy jesteś. Słuchaj, chodzi o to, taka ważna sprawa. Otóż, bo znaczy się, no nie pracuję tutaj, ale mamy ważne zadanie tutaj, w tej, w tej tutaj, tutaj, w waszej placówce. Słuchaj, taka sprawa. Yy, czy ostatnio nie zdarzyła się jakaś awaria, wyciek, yy, przestój, cokolwiek? Choćby na trzy sekundy, na pół minuty. Było coś takiego?
No, bez przerwy się coś takiego, ale na bieżąco naprawiamy.
Ale czy było coś takiego niespodziewanego, takiego dziwnego, nienaturalnego?
Rzucę może na perswazję.
Dobra.
Trudny.
Perswaz...
Zobaczymy, jak z nim dobrze gadasz.
Perswazja mam na dwójce, trudny, tak?
Tak. Poniżej siedem.
Jeden, siedem i druga kość gdzieś mi wyleciała. No ale zdałem.
No zdałeś. E, no tak na ciebie patrzy i mówi. No nie lubię ludzi, którzy tutaj węszą, ale skoro pytasz i mówisz, że masz jakieś zadanie tutaj, to ostatnio, żem robił obchód w magazynie. E, I jak ja sprawdzam, czy przypadkiem pracownicy niczego nie wynoszą z, z, z fabryki i zazwyczaj ich oklepuję, obmacowywuję i robię im rewizję. A ostatnio e, robiłem rewizję, nikt nic nie wyniósł, a mimo to z magazynu znikają niektóre, niektóre środki chemiczne.
Co to są za środki chemiczne?
Panie, ja się nie znam, ja tu jestem od obijania ryja, a nie od tego, żeby wiedzieć, jakie środki chemiczne są do czego.
Dobra.
Ja tylko wiem, że jeżeli coś się nazywa A B C i tego jest mniej niż było dwa dni temu, a jak coś się nazywa C D E i jest tego mniej niż dwa dni temu, to mam powody, żeby się przejmować.
Dobra. Dzięki ziom, bardzo mi pomogłeś. Co to jest? Co, co, co teraz się wylało?
A nic groźnego, jakby było groźne, to bym tutaj przysłał kogoś, żeby to sprzątnął, bo jeszcze byłaby eksplozja. A raz tak było. Pół linii produkcyjnej wypieprzyło w powietrze.
Dobra. To okej. Dobra, no to ja pff, idę po Majka, znaczy się, wiesz, znowu odchodzę na razie, taki lekki salut, wiesz, takie na luzie i idę po Majka.
Jesteś z Detroit, ty jesteś mafiozo, człowieku, a nie. Salut.
No ale wiesz, takie knięcie, yo.
Jest problem.
No. Francisa znaczy się.
No.
<laughs>
<laughs> Już chciałem powiedzieć, że po Majka to masz trochę daleko.
No. No do Europy trochę daleko.
Tak, po, pod Nowym Jorkiem, Farchopol.
Dobra. Idę po Francisa.
Chyba bardziej wyżej niż dalej.
W sensie musiałby cię zeskrobać z podłogi.
<laughs> Dobra. Czemu?
Tak, tam Farchopol, nie?
Czemu? Kogo? Nie?
Bo Michael był w Farchopocie, go wsadziło.
Dobra, jedziesz po tego Francisa. A właśnie, Rudy, bo ja miałem się po tym magazynie przejść, nie? No to sobie chodzę w tą wewkę, czy widzę...
Znaczy, nie po magazynie, po hali produkcyjnej.
No to po hali. No to chodzę sobie, czy widzę coś dziwnego? Coś, co może nam się przydać?
Zdefiniuj dziwnego.
Definiuję to w, w taki sposób. Czy są pieniądze? Znaczy nie, nie ma pieniędzy, są, czy są pociski, o. Bo jakaś amunicja, czy
Znaczy nie, nie produkują, nie produkują tutaj broni.
nic, nic, żadnych broni nie ma nigdzie?
Ewidentnie pracują tutaj przy chemii, tak? Mieszają jakieś substancje, e, jakieś inne substancje łączą, nalewają, rozlewają takie rzeczy. Widać, że są wyraźnie oddzielone od siebie ciągi produkcyjne, które zajmują się innymi rodzajami substancji. Wiesz, no prawdopodobnie produkują tutaj wszystko od środków czyszczących po środki na ból głowy.
No to skoro nie ma tutaj nic, na czym mógłbym zarobić, no to chyba wracam. No to wracam tam z miejsca.
Człowieku, ej, ziomeczku.
To, to znaczy, żebyśmy się...
Jesteś w fabryce chemii.
Żebyś...
Powiedziałeś dwa słowa, które tu nie pasują. Jesteś w fabryce chemii, nie ma tu na czym zarobić. To te, te zdania do siebie nie pasują.
No.
Z drugiej strony nie do końca wiem, jak ty sobie to wyobrażasz, że jest taśma produkcyjna, przy niej stoi dwudziestu ludzi i pracują przy tabletkach, a ty na przykład zaczynasz z tej taśmy zabierać tabletki i pakujesz je do kieszeni?
Czemu?
Słucham?
A mógłby?
Tutaj praca, pra, praca
Say what?
Czy, czy jest to wykonalne?
wrze, tutaj jest ponad setka ludzi, którzy pracują cały czas w pocie czoła i bardzo szybko.
Ja myślałem, że to jest jakiś opuszczony burdel. Dobra, no to, to raczej e, cukierków im nie będę kradł. Wracam do tego, do Borówy.
Ua.
Czy do tego, Johna, czy tam.
Dobra. Johna, Johna.
No.
Dobra. Yy, a więc szukam tego, Francisa.
No znajdujecie się.
I jak go znajduję... Słuchaj, Francis, trzeba iść do magazynu. Tam coś znika. I może będą, może będzie tornado.
Ja rozumiem, że ty się spytałeś yy, o nazwy tych specyfików, które znikają.
Gość nie wiedział!
No miałeś się dowiedzieć wszystkiego, Łajzo.
Ty, a oni jak tutaj produkują to, to mają jakieś, nie wiem, opakowania, na których coś pisze?
Trudno! Aspiryna.
No czasami tak. Przy czym, wiesz,
Rutinoskorbin.
Na przykład jest tyle, skontaktuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Gdyż każdy lek niewłaściwie
wiesz, to jest na zasadzie, że mają pudełko z prostego białego papieru i na przykład przykładają szablon i sprayem coś psikują albo przejeżdżają markerem i się nazwa, nazwa odbija.
No to ja jestem lekarzem, to czy widzę jakieś, nie wiem, leki albo w tych substancjach chemicznego coś znajomego?
Tak, tak, widzisz, widzisz kilka rodzajów leków.
Widzisz e, psychotropy, e, painkillery najróżniejszego rodzaju, coś, co wygląda jak mieszanka kwasu foliowego i aspiryny.
Aha.
<laughs> Ja chcę psychotropy.
No to... Yy, aspiryn nie mam chyba, bo to chciałbym sobie coś tam skubnąć kawałek, nie?
Bierz painkillery, bierz painkillery, ziomeczku.
Ale Maj, Francis, idziemy do magazynu!
No. No czekaj, będziesz umierał na wojnie, to będziesz chciał ten moment powtórzyć.
Ale Francis!
Czy jest mo- czy by, będzie możliwość na przykład skubnięcia jakiegoś leku?
Pomyśl! Ale nie na taśmie produkcyjnej, gdzie stoi trzydzieści osób!
No tak, tu...
No oni są pochłonięci robotą, nic nie widzą. Chyba.
No to strażnik, który to patroluje, zauważy.
Ten, z którym gadałem przed chwilą.
A.
Znaczy możesz próbować, to będzie cholernie trudne na zwinne dłonie.
To jest spryt, tak? Ale spryt?
Na zręcz... zręczność.
Nie, na zręczność, na zwinne dłonie.
Aha. Ja to po co ja mam kurwa tego spryta, jak to się nie przydaje?
Pierwsza pomoc.
Dobra, no to... No to nie będę nic kradł.
To się przydaje, tylko niekoniecznie do kradziejstwa.
Do.
Aha, no to nie będę nic kradł, spoko. Nie to nie.
Idziemy do magazynu, Francis!
Idziemy do magazynu, dobrze.
Ale, ale chłopaki, to nie jest dedek, przestańcie lutować.
Kupimy kredki.
Jak idziemy?
Co robić?
Ja wiem, że powiedziałem, że tutaj dookoła...
Ale to jest R P G tutaj.
Ja wiem, że powiedziałem, że dookoła są ściany, ale to nie są podziemia. Nie wolno wam wszystkich zabić i wszystkich okraść.
Jak to nie? To jest R P G.
Czemu nie? Wiesz, ile to jest gabli, stary. Ale nie chcę wszystkich okraść. Przy, oka Przy okazji, jak się będzie sprawdzało magazyn, może się coś skubnie.
Nie, wszystkich nie.
Psychotropy! <laughs> Na przykład. Czy rozumiem, że... Nie, dobra, nie, bo ten... Tamten... O... Nie, Francis, nie możemy niczego skubnąć.
No to nie.
Bo ten, rozmawia... ten gościu, z którym rozmawiałem, on obmacuje wszystkich, którzy wychodzą z magazynu. Chyba że w żołądku schowam psychotropy. <laughs>
<laughs>
Łyknę na miejscu. Eee.
No wiesz, Francis ma jeszcze, Francis ma jeszcze jednego tapsa tornada.
Albo w te skarpetki.
Ej nie, wiesz jak to się robi?
I to on go może zabrać?
Francis na pewno ma jakieś tam rękawiczki czy coś.
A po co ci rękawica?
Pewnie, rękawiczki kurwa na wojnie.
Obcinasz palec. Patrz, obcinasz y, ten taki na przykład paluszek, nie?
No.
I wiesz, wkładasz tam te tapsy i o, takie dwadzieścia gramów tapsów wkładasz, zawiązujesz to, maczysz w jakiejś oliwie, połykasz. Dobry narkokurier potrafi sto takich tabletek przewieźć. Takich...
Ale stary, nie lepiej zdjąć rękawiczkę? <laughs>
No widzicie, że rzeczywiście Francis ma rękawiczkę na lewej ręce i ma także długi rękaw na tej ręce, co jest zaskakujące, biorąc pod uwagę, że na drugiej ręce ma krótszy rękaw i nie ma rękawiczki.
Francis?
Ej, to on jest mutantem.
Będziesz moim przemytnikiem, dobrze?
Albo ma niespotykane pojęcie o modzie.
Ej, Rudy!
Co?
Czy ja mogę zawinąć tabletkę w cygaretę? Zro- rozwijam cygaretę, wkładam tabletki, wiesz, układam je tak w rządek, zawijam no i z przodu, z tyłu jest filtr, znaczy się, to jest skręt, to z tyłu daje tytoń i z przodu daje tytoń.
E, możesz próbować.
Dobra, okej, idziemy do magazynu. Idę do miejsca mniej więcej, o którym gadał ten, ten strażnik, gdzie tam...
Tak, tylko że magazyn jest zamknięty e, na klucze.
Nie gadaj.
Klucze są przy ochronie.
Kurw.
Ten gościu, z którym gadałeś, ma klucze.
Kurwa, nie. Dobra, to idę, wracam się do niego szybko biegiem.
No.
I mówię, gościu, potrzebujemy, żebyś otwarł magazyn. Jest to sprawa...
No po
Mm.
Wiem, że to jest głupie, bo... No, ale to jest ważna sprawa. Bo wiemy, przynajmniej mamy podejrzenia bardzo mocne, co wam zabiera prochy. A to cię chyba interesuje.
Okej. No to rzucę w takim razie problematyczne na perswazję, tak.
Mam rzucić na perswazję? Dobra. Jedziemy. Czekaj, ile muszę mieć problematyczny, tak?
Poniżej dziesięciu.
dziesięć mniej, persw- więc tak, mam siedem, mam, siedem, dziewięć.
Okej. No to on tam trochę się ociąga, ale w końcu was tam zabiera.
Tak będą psychotrop.
Bierze klucze od paska, odpina.
Nie psychotropy, painkillery, debilu.
Zanim z wami poszedł, gwizdnął, gwizdnął na jakiegoś brygadzistę, żeby kontynuował obchód za niego. I otwiera drzwi do magazynu. To jest pomieszczenie zdecydowanie mniejsze. Po dwóch stronach pod ścianami są regały, na których po sufit poukładane są kartony z jakimiś substancjami. Każda substancja jest oznaczona, co, co w pudełku danym jest. On chwyta taki przywieszony był przy drzwiach, taka podkładka z klipsem i, za, i pokazuje, że niektóre z substancji zostały zaznaczone czerwono, na czerwono. To są te substancje, które znikają niewytłumaczalnie.
Tem, e, Francis, powiedz mi to. Dobra, dobra, okej. Dzie- dzięki gościu i idziemy w stronę tych półek. Jak się już oddalimy kawałek od tego gościa, się pytam. Francis, czy któreś z tych to są psychotropy?